Zadanie. Pies goni zająca z prędkością 17 metrów na sekundę, a zając ucieka z prędkością 14 metrów na sekundę. W chwili rozpoczęcia pogoni odległość między psem a zającem wynosi 150 metrów, a zając od zarośli, w których mógłby się ukryć, jest oddalony o 420 metrów. Odpowiedz na pytanie, czy pies dogoni zająca, zanim ten dobiegnie do zarośli. Odpowiedź uzasadnij. Wykonajmy rysunek do zadania. Tutaj umieścimy na początku psa, tutaj będzie zając, a na końcu będą Z, czyli zarośla. I zauważ, nasz pies ma prędkość 17 metrów na sekundę. Zając ma prędkość 14 metrów na sekundę. Odległość w chwili pogoni, odległość między psem a zającem wynosi, tutaj zapiszmy, 150 metrów. A zając od zarośli, w których mógłby się ukryć, jest oddalony o 420 metrów. No i teraz, czy przy takich prędkościach pies dogoni zająca, czy nie dogoni? Może obliczmy najpierw, jaki czas jest potrzebny zającowi, aby dobiegł do zarośli. Wzór na drogę albo na prędkość w ruchu jednostajnym myślę, że znasz. Na przykład wzór na prędkość V to jest S przez T. Z tego wzoru możemy łatwo wyznaczyć wzór na czas. To jest droga przez prędkość. No i teraz obliczmy czas Z, czyli zająca. Droga, którą zając chce pokonać, to jest 420 metrów przez prędkość 14 metrów na sekundę. Tutaj 42 możemy skrócić z liczbą 14, no właśnie na 14, a tutaj 3, czyli 3 i 0 otrzymujemy 30. Metry się skrócą i otrzymujemy 30 sekund. Tyle zając potrzebuje, aby uciec przed pieskiem. No właśnie, ale pies chce dogonić zająca, więc pies musi dobiec do zarośli w czasie krótszym niż 30 sekund. No a jeżeli będzie ten czas dłuższy, no to zając mu ucieknie. Więc obliczmy teraz czas P, czyli czas pieska. Również bierzemy drogę pieska przez prędkość pieska. Droga to jest suma tych dwóch dróg, czyli w tym wypadku to będzie 570 metrów, prędkość 17 metrów na sekundę.
Po podzieleniu otrzymujemy 33 całe i 9 siedemnastych sekundy. Czyli widzimy, że pies potrzebuje aż przeszło 33 sekund, aby dobiec do zarośli, więc zając będzie tam szybciej, więc zając ucieknie. Więc napiszmy odpowiedź. Zając ucieknie do zarośli.